Jak to powiadała Aliszka, witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. <laughs> Ja na początek, tak żeby przedstawić taki obraz tego materiału, że tak powiem, chciałabym zacytować pewną poetkę, która udziela się w komentarzach. Tak więc yy, cytuję. Kij ma zawsze dwa końce i nie broń Mirabelki, Alicji, Kseny, bo one są warte Wójcika i nie odbiegają poziomem od niego, publikując czyjeś prywatne rozmowy i karykatury mojej osoby z chorej obsesji na punkcie Wójcika, który wywalił je z hukiem z kanału, ciągle prowokując go do furii, która ich bawi, bo to samotne i porzucone kobiety. Kobiety, które biegają na kanał takiego degenerata i chama A S P I K i płacą mu kasę i donaty, żeby poniżał inne kobiety z wulgaryzmami, są gorszym moralnym dnem od Wójcika i klaszcząc degeneratowi podczas jego warchlostwo <laughs> i nie broń Mirabelki, Alicji, Kseny, bo zawartość ich kanałów świadczy o ich poziomie dużo gorszym od Wójcika. Wybieram czasem chamstwo od perfidii, poniżań publicznych i publikowaniem mojej prywatnej korespondencji przez Mirabelkę, co jest najgorszym i karalnym dnem i zerem kobiety i matki. A ta pielęgniarka, która jej przekazała, jest zwykłą szmatą, która nie szanuje prywatnej sfery i ciekawe, czy ze szpitala poufne informacje wynosi? Skoro masz depresję i ataki paniki, to po co wchodzisz na takie kanały? Weź książkę, idź z psami na spacer, jedź do siostry na rozmowę. Gdybyś rzeczywiście miała depresję, nie byłoby cię tutaj o nie użyj wreszcie. <laughs> Tak właśnie, koniec cytatu. Ja to zauważyłam, że L K pięćset sześćdziesiąt to zaczyna być już wszędzie. W sumie to ja nie wiem, czy to jest jakaś nowa maskotka tego uniwersum, czy, czy jak. Może jakaś nowa wróżka. <laughs> No, Elka, komentarze twoje to wyskakują już chyba na każdym kanale i w sumie to człowiek zastanawiać się zaczyna, czy to jest jakiś etat, czy po prostu jakaś pasja. No, ale jak to wiemy, Elka lubi być rozpoznawalna, lubi, kiedy się o niej mówi i lubi być tą zauważoną. No w zasadzie ma z Marcinem wiele wspólnego. Oboje kochają te swoje, no, Poniedziałkowe wycieczki do prokuratury. <laughs> Chociaż ja nie wiem, bo może tam we Włoszech to jest troszeczkę inny standard i nie wiem. I robi się to w piątki? Nie wiem, kto to wie. Ważne, że zachowany jest jakiś rytuał. Ja to się zastanawiam, skąd Elka ma takie wybujałe pomysły i takie wybujałe historyjki, tak? Bo, no mówię, no opowiada takie historie czasami, że to się w pale nie mieści. Elka, ty chociaż tą interpunkcję jakoś w miarę systematycznie tam, nie wiem, zastosuj, bo no ciężko, ciężko się to czyta wszystko, wiesz, można się pogubić, człowiek w pewnym momencie gdzieś tam traci, traci wątek albo sens tego, co ty chcesz w ogóle przekazać, więc no tak dla ciebie, dla, wiesz, jako dobra koleżanka radzę ci, żebyś tam więcej przecinków, więcej kropek, Elka. Bo sławy to ty w ten sposób nie zbudujesz. Nie zbudujesz, mówię ci. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że chociaż niechętnie i sama tak to <laughs> temu nie dowierzam, ale muszę przyznać Elce rację w pewnej kwestii, bo Elka to ogólnie udziela się na różnych kanałach i naprawdę tych komentarzy jest coraz więcej i są to bardzo różne komentarze. I tutaj muszę właśnie przyznać Elce rację, yy, mianowicie w tym, że nasza koleżanka yy, zauważyła na ostatnich tam transmisjach u Asapika, że As jeździł tylko po Katarzynie. Już nie zauważyła tego, że jeździł również po Elżbiecie. Więc tutaj mm, się nie dziwię, że Elżbieta jest taka wielce oburzona i że taką wywołało w niej to autoagresję, że się postanowiła odpalić w ogóle na, no wszędzie. <laughs> I jechać każdemu, tak? Na koniec, no, no może nie na koniec, no ale jak tak dalej pójdzie, to jeszcze trochę okaże się, że Elka sama wpierdoli, że tak brzydko powiem, Marcinka na jakąś minę <laughs> z tej zazdrości albo z tej złości może. No ale jak to mówią, nie ma tego dobrego, co by na... Nie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Zauważyłam też, że Elka bardzo mocno się rozbujała i zaczęła w ogóle rzucać dookoła tekstami, no, które już moim zdaniem dawno wyszły poza granice zwykłej takiej uszczypliwości. Elu, Elko, Elżuniu, Elżbieto, pięćset sześćdziesiąt. Ja naprawdę nie wiem, skąd w tobie jest tyle jadu. Naprawdę. Ale mm, no jedno wiem na pewno. Nie masz żadnego prawa wyżywać się ani na mnie, ani na nikim innym, bo no tak naprawdę nikt z nas tobie nic nie zrobił.
Ani ja, ani D S P, ani Aliszka, ani nikt. To, że ktoś cię podsumował tam na jednym kanale i to tak dosadnie, no to przepraszam cię bardzo, ale to sama sobie chyba na to zasłużyłaś. Ja nie mam wpływu na to, kto o tobie gdzieś mówi. I tego mi nie wmówisz. I ty mi zarzucasz, że gdzieś udostępniłam twoje głosówki, że gdzieś o tobie wspomniałam, bo ty atakujesz mnie tak naprawdę od dłuższego czasu. Pojawiłaś się, jak tutaj twierdzisz, yy, od lipca? I co? Ja z tobą kontaktu nigdy nie miałam. Żadnego. Zaczęłaś wypisywać u mnie jakieś komentarze. Zaczęłaś mnie atakować, wmawiać jakieś rzeczy, mówić o mnie, o moim życiu prywatnym, o swoim życiu prywatnym też. Tak. Zaczęłaś mnie publi- nawet prywatnie po ludziach właśnie oskarżać o coś, mówić o mnie takie rzeczy, bo ja mam twoje głosówki jeszcze takie, w których konkretnie mówisz, naprawdę konkretne rzeczy. To, co udostępniałam dziś na swoim kanale, to jest pikuś i ty dobrze o tym wiesz. Ale to, że ktoś z mojego kanału coś gdzieś puszczał na swoim kanale i opowiadał też o tym, nie daje ci prawa do tego, żebyś mnie o coś oskarżała, tak? Nie daje ci prawa. Podobno zgłaszałaś moje materiały na, do YouTube, pisałaś pisma jakieś, prawnie chciałaś to załatwiać. I co ci YouTube odpowiedział coś? Odpowiedziało? Czy jeszcze czekasz na odpowiedź? Bo wiesz, że takie oskarżanie mnie o coś, co tak naprawdę nie jest prawdą i to w sprawie tej, tego uniwersum marcinkowego i w sprawie pani Beaty, to może się dla ciebie źle skończyć, wiesz? A jak mam być tak naprawdę szczera, to w niektórych kwestiach popieram. Zaznaczam, popieram to, co robi As. Bo on mówi dosadnie, bardzo, bardzo dosadnie. I czasem tylko tak coś do ludzi dociera. A że przy tym trochę więcej przeklina? Hm, no trudno. Jedni przeklinają, inni nie przeklinają. Każdy ma swój sposób wyrażania się i styl mówienia, tak? Ważne jest, czy po prostu no, trafia w sedno. I to jest moje zdanie. I tak naprawdę nie chcę już tutaj więcej mówić o, o tej Elce. <laughs> Bo Elka no, była, jest i będzie, tak? I choć co chwilę zapowiada, że znika, to i tak Elka wraca.
No i znając temperament Elki, wiem, że Elka tak łatwo się nie podda <laughs> i nie zniknie. I ja cię, Elka, bardzo serdecznie pozdrawiam i całuję. No a jak już jesteśmy przy Asie i przy tym całym temacie, no to przejdę od razu do kolejnego tematu, tak? Mianowicie do, do Lii. Ja tam się nie mieszam w czyjeś prywatne sprawy, bo serio nie interesuje mnie to, tak? Kto, z kim, co, jak i gdzie, naprawdę. Ale no w tej kwestii, tak jak już się wypowiedziałam w komentarzu, no podtrzymuję swoje zdanie, tak? Że Lia mogła po prostu no rozegrać to wszystko inaczej. I moim zdaniem, jeżeli już od dawna jej się nie podobało to, co się dzieje w tym uniwersum, no to mogła odejść wtedy, a nie dopiero teraz, kiedy został poruszony temat Katarzyny. I dalej podtrzymuję swoje zdanie, że oczywiście ma prawo mieć swoje zdanie i ma prawo się odnieść publicznie. I ja to szanuję. Naprawdę to szanuję. Ja osobiście nie szanuję natomiast tego, że kiedy ktoś w komentarzach kulturalnie pisze własną opinię, tak, nawet podkreślając to, że naprawdę szanuje zdanie Lii, tylko no, widzi sprawy trochę może inaczej, to nagle w komentarzach pojawiają się obrońcy, tak, którzy atakują. I to kobiety. Potrafią zjechać, nie wiem, od dołu, od dołu do góry kogoś, tak? Gdzieś mówiąc, że ktoś robi szpagaty, e, że ktoś jest nieuczony, że jest głupi, że nie zrozumiał. No to tutaj pytam się, gdzie jest ta obrona kobiet, bo ja ich no jakoś nie zauważyłam. I takie wiecie, no mówienie jednocześnie, że broni się kobiet, a nie zwraca się uwagi na to, że ktoś w komentarzach obraża właśnie tą kobietę, która gdzieś tam wyraziła swoje zdanie, no to dla mnie to jest taka trochę hipokryzja, nie? I tutaj co jeszcze? No druga sprawa to jest taka, że ja, nie wiem, czy inne kobiety też, ale ja jakoś tak mm, nigdy no nie prosiłam Lii o to, żeby ona mnie broniła. Bo my tutaj, niektóre kobiety, bronimy się same już ponad rok. I same dźwigamy pewien syf i w ogóle, tak? I nie była nam potrzebna żadna mm, nagła przewodniczka, tak? Która teraz będzie mówić, że stoi na straży kobiet.
No ja tu oczywiście mówię za siebie, tak? No i nie podoba mi się też to, że kiedy w końcu Katarzyna została wyjaśniona jasno, konkretnie i dosadnie i Marcin to poczuł, bo dało się zauważyć, że Marcin naprawdę to poczuł, to nagle mamy zwrot o trzysta sześćdziesiąt stopni wręcz bym powiedziała, tak? I totalną jakąś taką zmianę narracji. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że to tutaj nie chodzi o to, w jaki sposób ktoś przedstawił Katarzynę. Chodzi ogólnie o sam fakt tego, że na czacie nagle pojawił się Marcin i od razu zrobiła się jakaś wielka mobilizacja, tak? O, jest Marcinek, nie atakujmy Marcinka, powstrzymajmy emocje. Albo mówienie, że to, co się dzieje na innym kanale, to nie jest twój poziom. Jej poziom. Czyli, no, przepraszam, co? My jesteśmy jacyś gorsi? Mniej warci? Czy jak? Bo na innym kanale ktoś odważył się mówić po prostu w innym stylu niż przewiduje narracja, czy o co chodzi? Bo ktoś nie poszedł, nie wiem, linią och i ach, tylko powiedział coś, co naprawdę myśli? Konkretnie? Dosadnie? Bo ja nie wiem, bo ja mam wrażenie, że yy, to wygląda tak, jakby nie chodziło o merytorykę ogólnie, tylko o to, że ktoś ukradł jakieś show, tak? Ktoś inny zwrócił uwagę, yy, czy... No, no tak to wygląda, tak? Moim zdaniem to, że ktoś mówi spokojnie, bez przeklinania, nie oznacza, że y, nie robi dokładnie tego samego, co osoba, która powie coś bardziej dosadnie, tak? To może być inne słownictwo, może bardziej eleganckie, ale przekaz cały czas jest ten sam. Marcinek w, w taki sposób dosadny ponad dwa lata już atakuje kobiety. A tu została wyjaśniona i pokazana Katarzyna, tak? I nagle jest wielkie bum, wielkie halo. Moim zdaniem to Lia powinna odczekać jakiś czas, nie wiem, albo nagrać podcast, albo coś, a nie robić ponad dwugodzinnego live'a, gdzie przez godzinę prawie mówi się o tym, jak Katarzyna została biedna, naruszona, poruszona i że tak nie powinno to wyglądać. Tylko że moim zdaniem w końcu dosadnie zostało przedstawione im obydwum to, co oni od ponad dwóch lat robią na innych kobietach i na innych ludziach. I teraz takie pytanie, co nagle się stało, że Lia ogłosiła, że całkowicie odchodzi od tematu Marcina? Bo przecież jeszcze niedawno nagrywała o nim podcasty, analizowała jego zachowania, tak, prowadziła live z ludźmi, którzy dokładnie to samo robili, tak? I wszystko było okej.
Nagle pojawił się temat Katarzyny i w jednej chwili jest zmiana o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nagle Lia tego nie popiera, tak? Bo okej, rozumiem, nie popiera tego, bo zaznaczała, że nie będzie popierała, gdy ktoś atakuje kobiety. Okej, ale tutaj mamy troszeczkę inną sytuację, tak? No nie oszukujmy się, mamy troszeczkę inną sytuację, tak? Nagle nie zgadza się z takim działaniem, tak? Nagle kończy z tematem Katarzyny, ale co najlepsze i z tematem Marcina, tak? No dobrze, no ma prawo, tak? Nikt nie zabierze jej prawa do takiej decyzji, tak? I do takiego, no do takiej decyzji, tak? Ale, ale, bo ja mam tutaj swoje ale i może się mylę, ale to jest oczywiście moje zdanie, tak? Bo zakładanie teraz nowych kont, tak? Czy zakładanie nowych kont przez obrońców, tak, Lii, bo mm, no to się da wyczuć, tak? Da się to wyczuć, kto pisze, w jakim stylu pisze i skąd pisze, tak? Bo mm, zakładanie jakichś nowych kont i atakowanie teraz tych kobiet, które się wcześniej tak naprawdę stawiało za przykład i których się wcześniej broniło, tak? No to jest słabe, tak? To jest słabe. Może się mylę, może się nie mylę. Może teraz ataki dopiero się rozkręcą, bo już widzę, że się roz-, y, zaczęły, tak? Może, nie wiem, zaczną wypływać jakieś dziwne rzeczy na mój temat, może znowu ktoś spróbuje uderzyć w moje dzieci, w moje życie, w to, że jestem sama z dziećmi. No zresztą to się już dzieje, tak? Ale szczerze, yy, no wisi mi to. Naprawdę jestem w stanie przyjąć na klatę każdą krytykę i każdy hejt i każdy atak. Każdy. Można powiedzieć, że przyjmuję to już od prawie, od ponad roku na klatę. Od dwóch prawie. I tak naprawdę ja nie zamierzam się tutaj z nikim wykłócać, tak? Mam prawo wyrazić swoje zdanie, tak samo jak każdy, tak? A moje zdanie jest proste. To, co się wydarzyło ostatnimi czasy, to było ewidentne naplucie w twarz ludziom, którzy od dawna są tutaj w tym uniwersum, którzy są atakowani przez Marcina i przez Katarzynę również. No nie oszukujmy się. Patrząc na to z boku, wygląda to tak, że Lia po prostu odeszła od Marcina, przyszła, zrobiła z siebie wybawicielkę utępionych, czy jak to tam nazwać. I, i teraz co? I teraz co, koniec? Nagle? Od tak? Bo ktoś Katarzynę wyzwał? Bo ktoś Katarzynę wyjaśnił? Bo ktoś Marcinowi wyjaśnił, co robi? Przez tyle czasu?
Swoją drogą nie wiem, jaki tutaj udział ma w tym Czarnowic i tak naprawdę co to miało być, ta cała akcja tutaj z wybawicielką. Nie wiem. Nie wnikam naprawdę. Tak naprawdę nie wnikam. Nie wnikam. Nie interesuje mnie to, tak szczerze mówiąc, bo to nie jest mi ani potrzebne do szczęścia, ani do życia, ani do niczego. Ja mam tylko nadzieję, że Czarnowic nie jest taki głupi i zdaje sobie sprawę z tego, że z boku on jest również wyśmiewany przez pewne osoby, którym tak bardzo ufa i których tak bardzo broni teraz. Ale to też mówię, nie wpieprzam się. Także e, życzę wszystkim miłego dnia i dziękuję za uwagę.